Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Wiem, że nie było mnie przez dwa miesiące, ale uporałem się już ze wszystkim, więc powracam z zamiarem regularnego wstawiania filmów. W serii Monsterverse spotkaliśmy już wiele kolosalnych stworzeń o destrukcyjnej sile i zaskakującej inteligencji. Jednak którzy z nich są najpotężniejsi? Dziś spróbuję odpowiedzieć na to pytanie. Od razu zaznaczam, że będą to wyłącznie moje przemyślenia i jako że nie ma oficjalnego zestawienia tytanów, postanowiłem zrobić to osobiście. Oczywiście warto na wstępie wspomnieć o tym, jak bardzo restrykcyjne wobec swojej ikonicznej postaci jest Toho i że Godzilla tak naprawdę nie może ostatecznie zginąć, chyba że od razu znajdzie się jego następca, et cetera, et cetera. I tu zgoda, idąc tym tokiem myślenia, wiadomo już, że ktoś chroniony tak bardzo, że nie może polec, automatycznie zwycięża, ale na potrzeby filmu zignorujemy to i podejdźmy bardziej realistycznie. Posiłkowałem się tu głównie filmami i ich nowelizacjami. Komiksy natomiast lepiej traktować jako luźny kanon, którego wydarzenia mogą ulec retconowi. A przede wszystkim te pierwsze komiksy, Awakening i Aftershock. Przejdźmy do zestawienia. Na miejscu piątym Kong. Początkowo rozważałem Muto Prime, jednak brak wspominek tego tytana w Monarch Legacy of Monsters delikatnie mówiąc postawił jej kanoniczność pod znakiem zapytania. Przejdźmy do Konga, bardzo inteligentnego tytana, który w walce wykorzystuje na swą korzyść otoczenie oraz przeróżne przedmioty. Za broń miał drzewa, głazy, śrubę napędową, myśliwiec oraz najbardziej efektowną z wymienionych, losowo napotkane dziecko. Z użyciem drewna, pnączy i skał potrafił zastawiać proste, aczkolwiek efektywne pułapki. Obecny arsenał Konga nie ma ze sobą równych, gdyż składa się z topora zdolnego wchłaniać promieniowanie oraz mocarnej rękawicy, do której konstrukcji użyto pozostałości mecha Godzilli. Rękawica ta jest na tyle wytrzymała, by znieść ugryzienie tytanów, przez pewien czas stawić opór lodowemu promieniowi Shimo, czy wreszcie by skutecznie zablokować atomowy oddech. Nie przysłyszeliście się. Według nowelizacji walka w tym momencie nie była przesądzona, a Kong szykował się do powstrzymania nieświeżego oddechu, jak sam go określał. Jak mogło to wyglądać, przedstawiają storyboardy, aż szkoda, że nie znalazło się to w finalnej wersji filmu. Kong nigdy się nie poddaje, uczy na błędach oraz oczywiście może liczyć na pomoc ludzi. Chociaż większość starć wygrywa Godzilla, Kong jest dla niego przeciwnikiem, którego nie można lekceważyć. Znokautował Gojirę dwukrotnie w Hongkongu i na pustyni. Celem małpiszona nie było zabicie jaszczura i przez większość czasu się powstrzymywał, aż w pewnym momencie dał upust wściekłości. Zaprzestał, gdy Godzilla już się nie poruszał, chociaż mógł mu wtedy wytłuc mózg z czachy. Kong to prawdziwy wojownik i mocarny tytan, ale nie aż tak jak ci, do których teraz przejdziemy. Miejsce czwarte, Mecha Godzilla.
Co tu dużo gadać, wszyscy widzieliśmy, do czego zdolny był ten mech. Nie dość, że spuścił Godzilli łomot stulecia, to jeszcze dawał radę walczyć jednocześnie przeciw obu tytanom alfa. Na uzbrojenie mecha składały się oprócz wzmocnionych plazmą pięści i kopnięć, pociski, laser zwany protonowym krzykiem, wiertło wieńczące ogon, a także piły tarczowe wewnątrz dłoni i w paszczy. Połączenie świadomości Ghidory z niezależną inteligencją mecha oraz ludzkimi refleksami tworzyły z mecha Godzilli niezwykle skuteczną broń. Choć nie widzieliśmy tego w filmie, Proton Scream mógł zostać wystrzelony także z ogona, a dłonie potrafiły się obracać dość szybko, by przewiercić się przez skórę tytana. Często zarzucane jest stworowi Apex, że pokonał Godzillę tylko dlatego, iż tamten był wyczerpany. Był wyczerpany i jednocześnie tak sprintował? Tak wygląda wycieńczony Godzilla, a w G V K był może nieco zmęczony i wyładowany. W każdym razie nie na tyle, by przesądziło to o losach walki w jakiś znaczący sposób. Sporo osób, które tak twierdzą, powołuje się też na słowa Wingarda, mówiąc, że gdyby Godzilla nie walczył wcześniej z Kongiem, to na pewno by wygrał. Otóż po pierwsze Wingard powiedział, że wtedy walka wyglądałaby inaczej, co wcale nie oznacza zwycięstwa jaszczura. Mechagodzilla, jak mówił sam Simmons, był potężniejszy od Króla Potworów i stworzony po to, by go zabić, zdolny kontrować jego ruchy. Silniki mecha pozwalały mu z łatwością wymijać Godzillę, a ten dotknął go w zasadzie tylko raz. Bez problemu także zrzucił sobie z pleców Konga i rozbroił go. A skoro rękawica Konga była w stanie zatrzymać atomowy oddech Evolved Godzilli, to i Mechagodzilla zdołałby wytrzymać wystarczająco. Oczywiście mówimy tu o Godzilli takim, jak był w G V K. Na miejscu trzecim Król Ghidorah, Tytan Alfa z kosmosu. Gigantyczny trójgłowy smok z niesamowitymi zdolnościami regeneracji, którego świadomość może pozostać nawet po jego śmierci. Król Ghidorah walczył z Godzillą w przeszłości i został powstrzymany, jednak wtedy jaszczur miał ogromne wsparcie. Po wybudzeniu osłabiony potwór Zero stacza walkę z Godzillą, w której wyraźnie dominuje, lecz wycofuje się po przybyciu posiłków. Zapewne nie chciał ryzykować bycia osaczonym. Później szybko pokonał Rodana, został wciągnięty przez Godzillę do wody, gdzie stracił głowę, lecz potem ją błyskawicznie zregenerował, wybudził pozostałych tytanów, rozpoczynając masową zagładę. Trzy głowy dawały mu wiele możliwości prowadzenia skoordynowanych ataków oraz wypatrywania zagrożenia z różnych stron jednocześnie. Był wystarczająco silny, by chwycić Godzillę, wznieść się z nim w przestworza i zrzucić go z ponad chmur. Elektryczność była dla niego mniej więcej tym, co promieniowanie dla Godzilli, a jego główna broń to ikoniczne promienie grawitacyjne.
Potrafił też tworzyć burzę gdziekolwiek się pojawił i był odporny na destruktor tlenu. Żeby go pokonać, Godzilla musiał całkowicie zniszczyć jego ciało, choć jak wiadomo oderwany łeb, a nawet sama czaszka zdołała zachować świadomość. Król Ghidorah również był diabelsko inteligentny. Sam jego plan wykorzystania tytanów do ukształtowania planety pod jego gust, a także fakt, że potrafił rozróżniać pojedynczą osobę, dowodziły o jego sprycie. Zdolny był także wysysać energię życiową tytanów, co dla Godzilli miałoby fatalne skutki, gdyby król Ghidorah nie został odciągnięty przez orkę. Istnieje też, według mnie bardzo prawdopodobna teoria na podstawie notatek doktor Ling, mówiąca o tym, że Ghidorah był młodszym synem, a co za tym idzie, nie był w pełni wyrośnięty, nie odziedziczył terytorium i dlatego przybył na Ziemię, aby ją sobie podporządkować. Idąc tym tokiem myślenia, w kosmosie może istnieć jeszcze jego starszy brat, a nawet rodzice, zapewne jeszcze więksi, potężniejsi. Zanim przejdziemy do miejsca drugiego i pierwszego, jeszcze jeden tytan, który nie zmieścił się na liście, a zasługuje na wyróżnienie. Mothra, królowa potworów, która pokonała Rodana i poświęciła się, aby uratować Godzillę, przekazując mu własną esencję. Mothra jest bardzo, ale to bardzo inteligentna. Potrafi pluć siecią, używać żądła do sparaliżowania przeciwników, oślepiać, oszałamiać, a nawet powalać znacznie większych od siebie tytanów swoimi boskimi promieniami. Pomagała Godzilli w przeszłości i teraźniejszości. Dodatkowo jest nieśmiertelna, a jej dusza może wnikać do pustych naczyń, to znaczy ciał rozsianych po całej planecie. Tak jak w G X K Mothra wróciła do swojego pierwszego ciała, dlatego pojawiła się w formie imago, a nie jako larwa. Najprawdopodobniej w tym właśnie ciele pomogła dawniej Godzilli uwięzić Naznaczonego i jego armię. I teraz czas na dwóch tytanów, którzy plasują się najwyżej, a zdania na temat, który z nich jest potężniejszy, są podzielone. Zacznijmy od miejsca drugiego, które zajął Godzilla. Tutaj nie będę się rozwlekać, gdyż jest to doskonale znany wszystkim tytan, który ma bronić równowagi i chronić Ziemię. Walczył z każdym tytanem z tego zestawienia, rzecz jasna oprócz wspomnianej Motry, i przeżył, choć wielokrotnie otrzymywał pomoc, ocierał się o śmierć, ale to cel uświęca środki. W walce często używa atomowego oddechu, żywi się promieniowaniem i świetnie sobie radzi pod wodą, nie mając tam ze sobą równych. O czym przekonał się nie tylko król Ghidorah i Kong, lecz także Tiamat. Jednak co do atomowego oddechu pojawiły się pewne nieścisłości z tym, że może on przewiercić się do pustej ziemi i jednocześnie być zatrzymanym przez coś takiego. W ogóle moim zdaniem ten wątek z tworzeniem tunelu na powierzchnię, choć wizualnie zachwyca, był bardzo naciągany i absurdalny. Potwór, który połknął gwiazdę, ma solidny bagaż doświadczeń, jest bardzo wytrzymały i także adaptuje się podczas walki. Choć zgodzę się, że wcześniej wymienieni tytani zdołaliby pokonać Godzillę sprzed ewolucji, tak jego nowa forma oraz termonuklearna nie mają ze sobą równych.
A może raczej nie miały. Najpotężniejsza wersja Godzilli, co potwierdza także nowelizacja, to ta super naładowana. Po ewolucji Godzilla może przechowywać około dwadzieścia razy więcej promieniowania, a jego atomowy oddech, ten spiralny, fioletowy, jest najpotężniejszy. W tejże formie walczył ze Skar Kingiem, jednak nie ukrywajmy, to nie był godny przeciwnik, w przeciwieństwie do Shimo. I właśnie, miejsce pierwsze Shimo. Moim zdaniem najpotężniejszy tytan z Monsterverse. Zacznijmy od tego, że jest ona olbrzymia nawet jak na tytana. W przeszłości najprawdopodobniej uwięziła w lodzie króla Ghidorę, być może współpracując z Godzillą i Mothrą. Najprawdopodobniej, bo nie zostało to powiedziane wprost, jednak lód, w którym był uwięziony Ghidorah, daje zbliżone, bardzo zbliżone odczyty do lodu, który produkuje Shimo, co właściwie mówi za siebie. Naznaczony zniewolił ją z użyciem kryształu. Delikatnie sugerowane w nowelizacji było, że kryształ ten pochodził z ciała kogoś takiego jak ona, lecz mniejszego, możliwie potomka, więc gdy Skar King go używał, dostawała P T S D. Shimo spowodowała także ostatnią epokę lodowcową i potrafi ona zatrzymywać atomy dzięki wybuchom energii, co już samo w sobie mówi o jej potędze. Jej główna broń to Frostbite Breath, który można przyrównać do zera absolutnego, a my przyrównajmy ją do Godzilli. Podczas walki w pustej ziemi właściwie Godzilla dwa razy wpadł na nią i ją popchnął. Jedyny poważny moment ich starcia to kiedy zamroziła Godzillę. Wtedy walka właściwie mogła się już zakończyć. Wystarczyło, że Shimo rozbiłaby go razem z bryłą na kawałki, co patrząc na jej siłę było proste. Króla potworów uratowała jednak Mothra, która sprawiła, że Shimo przestała używać promienia, a jej przeciwnik zdołał się przez ten czas wyswobodzić. Niektórzy twierdzą, że to bez znaczenia, bo Godzilla przecież wydostał się z lodowca po ewolucji. Jednakże lód, który tworzy Shimo, jest inny, a zgodnie z nowelizacją wściekły blask Godzilli przygasł i prysł, gdy moc Shimo go przytłoczyła. Następnie tytani wpadli do wiru i Shimo zamroziła wodę, spowodowała śnieżycę i zaczęła dewastować Rio. Od spodu uderzył ją atomowy oddech Godzilli. Po chwili naznaczony nakazał jej zamrozić Konga, lecz zanim to się stało, rzucił się na nią Godzilla. Shimo od razu zdominowała walkę i nic dziwnego, bo jest znacznie silniejsza i większa. Ponownie za sprawą Skar Kinga zaatakowała Konga, tym razem ciskając nim za pomocą ogona. I wtedy znów Godzilla zaatakował ją od boku, przewracając i próbując ugryźć tylko po to, by ona z łatwością rzuciła nim przez miasto. Widocznie po raz pierwszy Godzilla wyglądał jak zawodnik wagi średniej w bójce przeciw wadze ciężkiej. Gdy jaszczur wylądował, leżał bez ruchu, potrzebując czasu, żeby się pozbierać.
Tymczasem Shimo złapała Konga za rękawicę i ciągnęła nim po ziemi jak zabawką do żucia, aż poleciał na budynek. Następnie wystrzeliła promień, a mimo że rękawica Konga, jak wcześniej wspominałem, jest niezwykle wytrzymała, to po chwili zaczęła zamarzać. Na odsiecz przybywa Godzilla w swojej najpotężniejszej formie, atakując atomowym oddechem. I to dopiero drugi poważny cios, jaki ze sobą wymienili ci tytani. Zwrócił tym uwagę Shimo, która zaprzestała ataku, lecz nie zranił jej. Zaczęli się dalej szamotać do czasu, gdy Suko zniszczył kryształ. Shimo od razu podniosła się po powstałej fali uderzeniowej, nieco zdezorientowana, lecz wnet zrozumiała, co należy uczynić i w kilka sekund zamroziła naznaczonego. Cóż, według mnie Shimo jest wyraźnie potężniejsza od Godzilli. Przez większość czasu oboje nie walczyli szczególnie zaciekle, za wyjątkiem użycia promieni, i ich starcie sprowadzało się do przepychanki, z czego aż trzy razy Godzilla zaatakował Shimo od tyłu lub od boku, gdy ona sama atakowała miasto lub Konga. Król potworów po prostu jej się wcinał, a ona z łatwością przytłaczała go swoją siłą. I sam fakt, że ten najpotężniejszy atomowy oddech nie zrobił na niej większego wrażenia, mówi nam wiele. Także sam Kong wątpił w zwycięstwo Godzilli. Godzilla był najsilniejszą istotą, z jaką się mierzył, aż do teraz. Shimo była silniejsza. W bardzo krótkim czasie zdołała także zamrozić całą Grenlandię niecałe trzy miliony lat temu. Według Hampton, będąc w supernaładowanym stanie, szanse Godzilli nadal były niepewne jak rzut monetą. Oczywiście nie widzieliśmy jeszcze rozłoszczonej, walczącej wyłącznie z własnej woli Shimo, ale wydaje mi się, że takie wystąpienie tylko umocniłoby jej pozycję na pierwszym miejscu. Według mnie tak prezentuje się zestawienie najpotężniejszych tytanów Monsterverse. I w dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Wracam oczywiście do recenzji serii Showa, które przerwałem. Widzimy się w kolejnym, także trzymajcie się, do następnego, na razie i cześć. Zaraz, zaraz, przecież istnieje jeszcze jeden tytan, który poradziłby sobie nawet z takim duetem z zamkniętymi oczami. Tytan, który zaznaczył swą dominację, pozbywając się najgroźniejszych rywali. Najdoskonalszy i najbardziej niebezpieczny Parrot Frog. Żapug.